Cześć, witajcie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj ósmego marca, Dzień Kobiet, więc dla wszystkich kobitek, kobiet, kobietek, wszystkiego najlepszego dla Was. Duże serducho, takie jak tu. O. Zdrowia Wam życzę i dziękuję, że jesteście na moim kanale, oglądacie mnie. Wszystkiego dobrego. A my przechodzimy do drapania. I co my tu mamy? Dzisiaj wybrałem takie, o, super trzynastkę, bo dostawa przyjechała. Jeszcze zobaczymy, może czy trafię numerem pięćdziesiątym. Big Cash, I love, I love, czy jak to się tam czyta, z numerem siódmym. Król Cash, same cashe z numerem ósmym. No i do poprawki milion dla Ciebie, numerem jedenastym. Wczoraj trafiłem poza kanałem te dwadzieścia pięć lat trafiłem i było siedem dych. Także dzisiaj krzyżówka z numerem dwudziestym trzecim za pięćdziesiąt dwa złote. Mamy zdrapeczki. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla Was, kobitki. Świętujcie sobie dzisiaj jakieś wineczko, coś, akurat piąteczek, to można wieczorem poszaleć. Co my tu mamy? Jeszcze trochę przybliżymy, żeby nie było. I szukamy trzynastki. O. No, ale niestety trzynastki nie ma. D. Trzynastki nie ma. Pierwsze koty za płoty. Lecimy z królem Cash. Gdzie to tu jest ustawić? O, i co my tu szukamy? Korony i pliku. I liczb. Liczby pięćdziesiąt trzy, trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden i czterdzieści osiem. A mamy trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, jedenaście, czterdzieści sześć, trzydzieści cztery, czterdzieści jeden, nic tu się mnie, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, nie kluje nic, nic nie chcę wykluć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem. No i ostatnia szansa. Niestety pusto. Jest K R. Dobra, nie ma. Król Cash przegrał. No to może Big Cash coś da. Szukamy monet chyba i cash napisu. Lub liczb. trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa i czterdzieści dziewięć. A mamy piętnaście, dwanaście, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt osiem, osiemnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dziewięć, no nic nie chcę dać, no, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia siedem. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzydzieści sześć i dwadzieścia dwa kiszka. Aj, nic. Big też nic. No to a, zostawimy sobie ten milion na koniec. Zrobimy krzyżówkę. Na razie po jednym słowie, tam gdzieś mam, w drugiej i w trzeciej chyba bodajże literka D by się przydała. To już by było grubo. R. Ale już czy będzie, tego nie wie nikt. R. R. Znowu w Gostyniu padła główna wygrana w mini i mini. Ale w kolekturze też innej. Tak tu widzę, że coś się ten Gostyń tu daje tu w tym Gostyniu co po chwilę jakaś główna wygrana, to w zdrapki, to w lotto, to w mini, to w multi. Tak. Kurczę, ale, no, ale trafić, trafić. <clears throat> J. Wczoraj wysłałem te multi multi. Miałem trójkę z tym, no jak to się mówi, z plusem. Nie z plusem. No ten dodatkowy, jak to tam liczba, nie wiem.
Plus chyba. <clears throat> No i trzydzieści sześć złotych, bo miałem podwójnie wysłane. I miałem trzydzieści sześć złotych właśnie w multi multi. Dzisiaj powtórzyłem, zobaczymy na dzisiaj na dwa losowania. No już i zobaczymy. Co Keno muszę wysłać. C. No dobra, będzie te D czy nie? W. Hmm. Szkoda, że nie będzie D. By tu się działo. A tak się nic nie dzieje. No. F. Hmm. U. U. Tu jeszcze W. No, no dajcie te D. No, dali D. Se dam D. Tu powstało słowo. I to na tyle. <clears throat> Tu powstało słowo. Ale to też na tyle. I finito. No niestety. Kolejna pusta. Znowu, kurczę, będziemy na zero. Ja pierniczę. E T, no trudno. No to jest cała nadzieja. Z numerem jedenastym. Uff. I teraz szukamy tego czegoś tam. No to mamy gra pierwsza. dwadzieścia osiem. No to lecimy. dwa, sześć, dziewiętnaście, trzydzieści i trzynaście. I tu nie ma nic. Druga gra, szesnaście. Mamy dwadzieścia dwa, osiemnaście, trzydzieści cztery, siedem i dwadzieścia cztery. No niestety. Następna gra trzydzieści siedem, a mamy trzy, pięć, jeden, jedenaście i trzydzieści dziewięć. Też nic. Jeszcze dwie szanse. osiem, trzydzieści sześć, dziesięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden i niestety dwadzieścia siedem. I ostatnia szansa już siedemnaście, dwadzieścia sześć, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy i no niestety klęska. Dzisiaj klęska, można powiedzieć. Totalna klęska. D L. No ale co zrobić? Tak już jest. Fajnie się drapie, ale mówię, wczoraj te siedemdziesiąt wpadło, no to... Ale dzisiaj już oddałem. Widzicie, pięćdziesiąt dwa złote wydane, pięćdziesiąt dwa przegrane. No i co zrobić, jak nic nie zrobisz? <laughs> Także no, wczoraj wygrane, dzisiaj oddane. No to zobaczymy, może jutro znowu coś będzie. No, jeszcze raz wszystkiego, kobietki, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, dużo zdrowia życzę. Świętujcie sobie dzisiaj, co tam uważacie, i dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.